Witam Was, moi kochani, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym moim vlogu i w tej chwili czekam właśnie na córkę, bo poszła, e, miała zamówione zakupy, za chwilę Wam powiem co, bo sama dokładnie e, nie wiem i właśnie podjechałyśmy, żeby to odebrać. A ja tutaj mam pomarańczkę, bardzo dobre są pomarańcze, nie pomarańcze, mandarynki, w... O, właśnie jest. I co masz? Co tam masz ciekawego? Pokaż.
Najpierw ja oglądam, później potem ci dam.
Dobra, okej, dobrze. No, także tak jak słyszeliście, najpierw ogląda córka, potem my. Co? Jak smakują to jak Nesquik, czy trochę inaczej? Mhm. Tak bardziej zbożowo, nie? Pyszne.
Smakują na zdrowsze.
Tak, <laughs> smakują zdrowie, nie? Dokładnie tak jest. Ale pyszne. Daj jeszcze troszeczkę. Bardzo dobre. I moi kochani, zrobię Wam taki szybciutki haul zakupowy. I tutaj mamy tak, des, daktyle bez pestek suszone. I to jest wszystko ekologiczne. Nie powiem Wam cen, bo córka nie pamięta. Kolejną rzeczą to mamy super, Superfoods błonnik jabłkowy tutaj. Następną rzeczą jest y, zielona herbata ekologiczna, coś takiego. Kolejną rzeczą są to chipsy bananowe niesłodzone. To są takie chipsy, wiecie, do owsianki można je wrzucić. Następnie błonnik naturalny, miks nasion babki płesznik i łupin babki jajowatej. Wysoka zawartość błonnika, coś takiego, to też wszystko aj, eko, bo mi wypada. Yy, tutaj mamy biożytnio owsiane, oj, nie widzicie, tutaj mamy biożytnio owsiane kulki kakaowe i też jest tutaj wysoka zawartość błonnika, ale z tego co widzę, to też dosyć duża zawartość cukru, także to takie jest zdrowe, niezdrowe, no. I z tego co wiem, to chyba córka mówiła, że one pięć złotych mm, kosztowały te chrupki, także dobra cena. Jak na chrupki, bo chrupki ja nie kupuję, ale z tego co córka mówi, to mają straszne ceny. No. I ostatnią rzeczą to jest ekologiczna czarnuszka. O, i to tyle. Ale tak jak mówię, nie znam cen, bo córka sama nie pamięta. Ale takie to oto zakupy zostały poczynione. I teraz właśnie, mów, nie wiem, czy mówiłam wam, czy nie mówiłam, że stoję, bo przed chwilą podjechałyśmy i znalazłyśmy, umówiłyśmy się z panem tutaj i poszła właśnie odbierać paczki. Paczki czy paczkę? Nie wiem, co ona tam kupiła znowu. Dobra, a moi kochani, jest tak piękna pogoda, prześliczne jest słoneczko, ale tak jak mówiłam, jest w tej chwili, już wam patrzę, I jest minus osiem i pół stopnia, jest naprawdę zimno. Rano było minus jedenaście o godzinie, przepraszam, o szóstej rano było minus dwanaście, później o godzinie dziewiątej zrobiło się minus jedenaście, teraz mamy godzinę chyba coś około piętnastej, tak, piętnastą za dwie i jest osiem, minus osiem i pół, natomiast w nocy ma być najgorsza noc w tym jakby sezonie zimowym i będzie minus trzynaście, także porażka. Ja naprawdę modlę się i czekam za wiosną, bo ja nie cierpię takich mrozów. Naprawdę nie znoszę. Chociaż z dwojga złego wolę takie mrozy, niż ma być plus jeden, plus dwa i padać deszcz. To szczerze to wolę taki mróz. No. Dobra, czekamy. Czekamy i się doczekać nie możemy. Jeszcze, a właśnie, jeszcze po drodze y, pojedziemy do Rossmanna, bo córka chciała kupić sobie jakieś kosmetyki do włosów. I słuchajcie, ja wam nie mówiłam, znaczy jakby nie nagrywałam od samego rana. Ja już byłam u córki e, od samiuśkiego rana, bo musiała kilka rzeczy e, załatwić i byłam razem z nią i zjadłyśmy pyszne śniadanko, wypiłyśmy pyszną, a córka ma ekspres w tej chwili w domu i robi taką pyszną kawę, słuchajcie, latę. Uwielbiam, kocham, uwielbiam po prostu. Mogłabym tą latę pić na okrągło. Nie jeść, tylko pić tą kawę. No, w każdym bądź razie pojedziemy na chwileczkę do córki, dlatego że zrobiła leczo i zapakowała mi do słoiczka, także jak pojedziemy do domku, nie będę musiała już robić żadnego obiadku, tylko będę miała do zjedzenia właśnie to leczo. I gdzie ona jest, powiedzcie mi? Poszła i jeszcze jej nie ma.
W Niemczech trwają protesty rolników. Media określają je mianem największych strajków powojennej historii.
<laughs> Jest tu. Co? I co, gdzie on jest?
Rozmowa dotyczy końca mandatu poselskich Macieja Wąsika oraz sporów Solidarności.
Gdzie jest miły pan? Idzie pan miły? Czy miły to się okaże.
Toczyły się z
A ja, moi drodzy, od nowego roku to jest klątwa. Ciągnie mi się tak właściwie już od dwudziestego trzeciego grudnia. Cały czas jestem chora i mam nadzieję, że ta klątwa mnie w końcu opuści, bo już nie mogę wytrzymać na tym Theraflu. Jest paka, <laughs> jest paka. Dobra, jedziemy i później wam pokażę, co to jest. Także moi kochani, idziemy i chciałam wam pokazać, gdzie jesteście. Słuchajcie, pokażę wam, jak sobie tutaj jeździcie na tym ręczniczku ładnie. <laughs> Idziemy do Rossmanna, żebyście się nie trzęśli. Wybrać. Chyba ten jedwab wezmę z tym, z tą witaminą. Tak? Słuchajcie, przyszłyśmy z córką, ona chce kupić jeszcze coś do domciu, a ja wam pokażę szybko taki haul wam <laughs> zrobię. Kupiłam taką mm, maskę w płachcie do skóry wokół oczu za trzy złote i sany na promocji była. Kupiłam za cztery złote taką tołpę, maseczka na szyję, na twarz i to jest chyba na wieczór, nie, to jest normalna, bo jeszcze była taka na wieczór regeneracyjna i kupiłam serum, aj!
I kupiłam serum jedwab, witamina A. No i to wszystko.
Możliwość rozbicia? Nie ma.
Ale piękne to pyszności. Wątróbka jest dla Watsona, ale mam akurat... Mogę cię prosić? No. Co jeszcze tu mamy dobrego? O, jak ładne salami. O, świeczuszki tu naprzeciwko są.
Dziękuję. Do widzenia.
Oni w parku mają chyba fajne przyprawy z tego, co ja pamiętam, nie? Bo zawsze tutaj ja kupuję suszone pomidory, bo zazwyczaj nie mogę nigdzie dostać.
No ale jeszcze zawsze ile kosztuje trzy złote, to się nie opłaca, ten sześć kosztuje, a tu jest ile?
Masz?
pięćdziesiąt gram, a tu jest chyba dwadzieścia. No, to to nie wychodzi.
Wiem, że w tym, w, w Action są, ale one chyba są takie malutkie, nie? Po trzy sześćdziesiąt chyba.
No to ja wolę to.
Ogórki, kapusta, kapusta, tu masz ogórki takie. O.
One są drogie, ale nie wiem.
Ale w jakiej cenie one są w ogóle? dziesięć chyba, nie. Ogórki yy, trzynaście złotych, ale to są te?
Tak.
Tak. To co, bierzesz je? Bo tu jeszcze są, bo tu jeszcze są, te są niedobre, czy co?
Nie, bo to są, one są, nie są dobre, bo to są jakieś, jakieś bio i one są takie twarde. Zawsze, zawsze, one nigdy nie są złe.
Aha, aha, no dobra, okej. O, tu jest jakiś, czekaj, miód, bo ja może bym miód wzięła. Naturalny rzepakowy z pępowa, pięćdziesiąt złotych. Strasznie drogo mają tutaj te miody, nie? Normalnie chyba tam około czterdzieści złotych gdzieś widziałam.
No tak.
Wczoraj popsuły mi się słuchawki i muszę sobie kupić jakiekolwiek na razie, także biorę te. Słuchajcie, zobaczcie, jak ja jestem opatulona po prostu, tylko oczywiście odpięta i za chwilę będę jeszcze bardziej chora niż, niż jestem. Nie mogę się nauczyć. Ale jest zimno! Biegnę do samochodu. No dzień dobry, babcia, tylko zgasić światełko, no dzień dobry. Czekaj. No tak, no dzień dobry, no dzień dobry. No. Ojej, ile czuszki już babci, tak, ojej, no, no tak, no dzień dobry, o dzień dobry, dzień dobry. I robimy unboxing, bo umieram po prostu z ciekawości, co tam jest. Wercia, weźmiesz rozka...
Nie mogę, bo jem banana.
Aha, no dobra, to ja muszę poczekać. Ja ubrana, bo tylko jeszcze wypiję kawkę i za chwilę uciekam szybciutko i już po...
Słuchajcie.
O Jezu, nie mogę tego otworzyć. Otwieramy pięci. Zgubiłam gumkę? Nie, jeszcze mam. Otwieramy, co my tutaj mamy? I pierwszą rzeczą to są klapeczki takie. O, już pokazujemy Timek, jaki jest siek, ale śliczne, zobaczcie, jakie piękne są te klapeczki. Śliczne, takie z misiem.
Bardzo fajne, one są troszeczkę takie e, silikonowe, bardzo fajne, takie piankowe troszeczkę, ale z tym misiem śliczne i były różne kolory, nie? Był biały, nie, białego nie było, był kremowy chyba. W jakiej cenie one były?
trzydzieści cztery złote.
trzydzieści cztery złote, słuchajcie. Tutaj mamy, nie wiem co to jest, poczekajcie, zaraz zobaczymy, sznurowadła chyba, nie?
Gumki do włosów.
A gumki. Gumki do włosów, większa ilość. I tutaj to jest, jestem ciekawa, bo to jest, słuchajcie, piżamka. Piżamka, już Wam pokazuję. Śliczna, po prostu, jaka ładna, zobaczcie, taka awokado koszuleczka, taka króciutka, bardzo fajna. Prześliczna, taki delikatny materiał i do tego, słuchajcie, są długie spodnie z awokado oczywiście, ale śliczne, zobaczcie. Czekajcie, wezmę ten papier, bo tutaj papier, nożyczki, ale są po prostu śliczne. Cudowne, długie i do tego są jeszcze króciutkie. Takie spodenki. Piękne. Naprawdę się... I za tą piżamę ile zapłaciłaś?
siedem złotych.
Słuchajcie, i za tą piżamę trzy części, tak jak widzicie, zapłaciła siedem złotych. Bo to była jakaś promocja na czym? Na temu, tak? Na temu to była jakaś promocja, nowy, dla nowych użytkowników promocja.
Tak, ja dla, dla nowych użytkowników.
Dobra, napiję się jeszcze kawki i potem uciekam. Te chipsy bananowe, one trochę przypominają w smaku frytki, naprawdę, bo one są bez cukru. I słuchajcie, robimy kawkę. Gdzie jest moja kafe latte? Zaraz. Okej. I będzie pyszna kawunia. Co, Timku? Ty też byś chciał kawki? O matko, kaweczka. Raz, bo tutaj jest gorące mleko, a ja lubię z podwójnym mlekiem także. Jeszcze mleczka, jeszcze mleczka. O, to jest coś, co uwielbiam. Dużo mleka. Pianka. Jezus, uwielbiam z taką pianką kawkę. Tu jest dla mnie? To jest dla mnie?
Które chcesz, możesz wziąć.
No to to biorę. Słuchajcie, tu jest dla mnie leczo, najważniejsza rzecz. Po to przyszłam i bym zapomniała, prawda, Pinci? Na obiadek babcia dzisiaj będzie miała, córka mi zrobiła. Moi drodzy, lecimy do domciu, jest osiem i pół, minus osiem i pół nadal i co? I w domku jemy obiadek pyszny, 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 pyszny. A i zapomniałam wam powiedzieć, znaczy nie pokazałam wam, co córka kupiła w Rossmannie, bo w sumie nic wielkiego miała zrobić, wielkie Rossmannowe, wiecie, zakupy, ale okazało się, że nie ma y, jakiejś firmy, z której ona chciała kupić te kosmetyki i w sumie sumarum kupiła chyba E, tylko odżywkę do włosów, tą Gliss Kur, taką mm, sprayu, także nic wielkiego nie kupiłam. No, także nie, nie było co pokazywać nawet. I oczywiście tradycyjnie koreczki. Słuchajcie, i wiecie co, tak sobie mm, właśnie myślę, jak my jesteśmy przyzwyczajeni już do tego, że rzeczywiście te ziemi są, zimy są łagodne i ciepłe, bo przecież za czasów mojego dzieciństwa to te zimy naprawdę jeszcze były dosyć srogie, było po minus dziesięć i to nie tak, że to było jeden, dwa dni, tylko rzeczywiście ja pamiętam nawet, mm, że nie pamiętam, w którym to było roku, nie jestem w stanie wam określić, ale naprawdę nie szliśmy do szkoły, bo było minus dwadzieścia i my po prostu jakiś tam czas nie chodziliśmy do szkoły. A dzisiaj jest minus osiem i naprawdę wszyscy są przerażeni tą temperaturą. Tylko teraz jest troszeczkę też inaczej, bo wcześniej mogliśmy się przyzwyczaić jakby do tej temperatury, dlatego że ta temperatura stopniowo się zmieniała. Tak? We wrześniu, ja już pamiętam, pod koniec sierpnia robiło się już naprawdę chłodno, we wrześniu to już było naprawdę taka polska jesień, było naprawdę już zimno. Natomiast w tej chwili, no to lipiec, sierpień, wrzesień, w tym roku jeszcze październik był naprawdę bardzo ciepły. I tak na dobrą sprawę cała zima jest bardzo ciepła, ale jest ślisko. Cała zima jest bardzo śliska, <laughs> bardzo ciepła. Dwa dni temu było dziesięć stopni i nagle najgorszy chyba dla naszego organizmu, też stąd chyba ja non-stop choruję, są te przeskoki temperatur. No niesamowite są te przeskoki. Z dziś, Jezus, jak ślisko. Z dziesięciu stopni na minus dziesięć. To jest dwadzieścia stopni różnicy. dwadzieścia stopni różnicy i myślę, że stąd te choroby. Moi kochani, muszę się skupić na jeździe, bo tu jest po prostu lodowisko. Nie wiem, czy nie wyciągnę łyżew. Jak to się świeci. To jest czysty lód. Uwierzcie mi na słowo. Po prostu czysty lód. Także uważajcie naprawdę na siebie, bo tak jak to się mówi, jak się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy i naprawdę czasami lepiej to pięć dziesięć minut później dojechać, nawet spóźnić się, ale przyjechać zdrowym i całym. Naprawdę, te kilka minut nas nie zbawi. Ja wiem, że czasami ludzie spieszą się do pracy w jakichś innych ważnych celach, natomiast uwierzcie, lepiej dojechać niż nie dojechać wcale. No nie, no jest po prostu dramat. Tu na łyżwach można śmiało jeździć. I moi kochani, ja z gorącą, taką pyszną herbatką zasiadam do jedzonka, do tego, co córunia mi e, zrobiła i życzę Wam wszystkim smacznego po prostu. E, I słuchajcie, jak możecie widzieć, ja tutaj zmieniłam troszeczkę wystrój <laughs> wnętrz, bo tutaj były czerwone lampki, w tej chwili są e, białe, tak dużo bardziej mi się podoba, tak bardziej klimatycznie niż z tymi czerwonymi. Bo wiecie co, ściągnęłam już sprzed domu wszystkie ozdoby. Jak wchodziłam do domu, to dosłownie po kolei tak jak szłam, ściągnęłam z drzewa, z choinek, ze wszystkiego, także już jest czyściutko przed domkiem. W każdym bądź razie, moi kochani, życzę Wam smacznego.
Mniam. I moi kochani, jestem właśnie po pysznym obiadku. Córuś, dziękuję Ci, było mua, przepyszne i naprawdę nie chwalę ją to dlatego, ona wie jaka jestem, że jeżeli coś mi nie smakuje, to od razu powiem. Było naprawdę przepyszne, bardzo Ci dziękuję. To jest takie miłe, wiecie, przyjść do domu, tylko sobie podgrzać, jeszcze tym bardziej przy takiej temperaturze minus dziesięć, to jest po prostu miód na moje serce, przyjść, podgrzać sobie tylko coś i zjeść. Mua. Pyszne. Także córuś, dziękuję Ci ślicznie, kocham Cię nad życie, mua, buziaki, ale nie o tym <laughs> przyszłam mówić. Słuchajcie, idę właśnie poszukać, bo prosiła mnie, przed chwilą napisała mi właśnie w es em esie, żeby mi poszukała paska, jutro przywiozła, także lecicie ze mną poszukać paseczka, bo nie wiem, czy ja go mam. Właśnie na tym polega problem, czy go gdzieś nie wy-, wywiozłam. No. I moi kochani, mam już te dwa paseczki, od razu na wierzchu leżały, także jutro jej zawiozę. Słuchajcie, minus jedenaście, a jest dopiero osiemnasta. Pokaż te oczy, maleńki. <laughs> Mocno, ale ty mnie rozśmieszasz. Ale gruby brzuszek. Matko, jaki ładny ten kotek. O Jezu. No pokaż, no nie. Dobra, dobra, zostawiam cię w spokoju. Słuchajcie, zwinęłam mu tutaj tak kocyk w taki kształt właśnie legowiska, bo zastanawiałam się nad tym, no co ty się tak krzywo teraz na mnie patrzysz? No przepraszam cię, no chodź, chodź moja żabko, no przepraszam. No w każdym razie, o Jezus, przepraszam, bo tak mi leci z nosa, ja jestem tak przeziębiona, że to się w głowie nie mieści. Dobra, ale do rzeczy. I zwinęłam mu tak kocyk po to, żeby zobaczyć, czy on w ogóle będzie w takim legowisku leżał. No i co? Chyba się przymierzymy do legowiska, do zakupu, co? Bo widzę, że mu bardzo odpowiada właśnie. Tak? Chcesz mieć takie legowisko ładne? To co, może ci jutro poszukam, co? No, jest zgoda. No to dobrze, że jest zgoda, no to pięknie. Maleńki. Ja już jestem przebrana do spania, zasmarkana, zakaszlana. Po prostu tracę powoli już nawet głos. W każdym bądź razie przychodzę się do Was pożegnać. Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną, że komentujecie i co? Mam nadzieję do zobaczenia w następnym vlogu. Ciao!